Cześć! Witam Was na kanale Nie-zła historia, czyli tym miejscu w internecie, które zachęca do czytania literatury historycznej, gdyż wcale nie jest ona gorsza od klasycznej beletrystyki, a ma nad nią tę przewagę, że przedstawione w niej wydarzenia zdarzyły się naprawdę. Jako że materiał ten publikuję 8 marca z okazji Międzynarodowego Dnia Kobiet, chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia naszym pięknym i wspaniałym paniom, którym również dedykuję to nagranie. A jego tematem będzie książka dotycząca, a jakżeby inaczej, kobiet. W tym roku wybrałem dla Was pozycję, której bohaterki mogły opowiedzieć swoje dzieje przede wszystkim dlatego, że udało im się przeżyć, a przetrwały jedną z największych tragedii w historii narodu polskiego, jaką niewątpliwie było ludobójstwo na Wołyniu dokonane przez banderowców. Oznacza to, że po rocznej przerwie na kanał Nie-zła historia wraca Anna Herbich, a ja opowiem Wam o jej książce zatytułowanej Dziewczyny z Wołynia. W stosunku do standardowej literatury porównałbym tę pozycję do zbioru opowiadań. Akcja każdego z nich rozgrywa się przede wszystkim w trakcie II wojny światowej na terenie dawnego województwa wołyńskiego. Ich głównymi bohaterkami są dziewczyny lub młode kobiety. Są w różnym wieku. W momencie opisywanych wydarzeń mają po kilka lub kilkanaście lat. Nawzajem w ogóle się nie znają. Łączy je wszystkie jednak to, że w tym samym czasie przebywały one na Wołyniu, podczas kiedy przez te tereny przechodzili ukraińscy nacjonaliści, pozostawiając po sobie zbrodnicze żniwo. Już pierwsze opowiadanie zapewnia czytelnikowi dużą dawkę makabrycznego dreszczu. Jego główną bohaterką jest będąca w wieku około 5 lat Janina. Budzi się ona gwałtownie ze snu. Jej rodzinny dom płonie. Obok leżą jej rodzice i brat. Kilka godzin wcześniej zostali oni zastrzeleni przez ukraińskich nacjonalistów. Janina uchodzi z życiem tylko dlatego, że banderowcy, uznając ją za martwą, nie decydują się jej dobić. Ocalała dziewczynka schronienia szuka w sąsiednim obejściu, zamieszkanym skądinąd przez Ukraińców. Pan domu, widząc ją, zaciąga ją do wnętrza i ukrywa w spiżarni, choć zdaje sobie sprawę z tego, że czyniąc to, tak naprawdę ryzykuje życiem. Niedługo później Janina zostaje zabrana do Włodzimierza Wołyńskiego, gdzie również udają się inni ocalali z mordów. Zostaje ona oddana pod opiekę polskiej rodziny, wraz z którą Niemcy wywożą ją na roboty do Imperium, do położonej w Nadrenii miejscowości Höxter, gdzie doczekuje ona końca wojny. Stamtąd trafia do obozu dla uchodźców, skąd w roku 1948 wraz z opiekującą się nią rodziną Przyjeżdża w okolice Zamościa. Los nie okazuje się dla niej łaskawy, gdyż zaczyna się jej tułaczka po sierocińcach. Będąc zdaną wyłącznie sama na siebie, musi jakoś ułożyć sobie życie w powojennej Polsce. Polsce pozbawionej jej rodzinnego Wołynia. Niemniej mrożące krew w żyłach jest opowiadanie innej bohaterki tej pozycji, Teodory. Będąc w wieku 5 lat, pewnej lipcowej niedzieli wybiera się wraz z ojcem i dziadkami na cotygodniową mszę do Kisielina. Kiedy nic nie zapowiada tragedii, do kościoła wdzierają się banderowcy. W ruch idzie broń palna i siekiery. Rozpoczyna się krwawa niedziela w Kisielinie. Jedną z ofiar ukraińskich nacjonalistów staje się ojciec Teodory, który na jej oczach prosi o to, żeby go dobić. Ktoś przytomny zabiera dziewczynkę do usytuowanej na strychu zakrystii. Podczas gdy banderowcy mordują pozostałych w kościele, Teodora wraz z grupą ocalałych może odetchnąć z ulgą. Aczkolwiek nie na długo. Nie mija wiele czasu, a na podłodze zakrystii ląduje granat. Na szczęście komuś udaje się wyrzucić go z powrotem na zewnątrz. Nie oznacza to jednak końca walki z banderowcami. Ci próbują wedrzeć się do środka, rąbiąc drzwi siekierami, a nie mogąc tego uczynić, podpalają schody. Ogień szybko się rozprzestrzenia. Pomieszczenie napełnia się dymem, następują sceny jak z horroru. Wtedy ktoś przytomny, zauważając wiadra, wpada na pomysł, by napełnić je moczem i w ten sposób ugasić płomienie. Choć powstały w wyniku tych działań fetor jest nie do wytrzymania, przynajmniej są uratowani. Lecz Teodora, by zachować życie, wraz z matką i rodzeństwem musi uciekać z Wołynia. Zatem jej koszmar wcale się nie kończy. Opowiadania zamieszczone w tej książce momentami czyta się jak znakomity i trzymający w napięciu thriller. Wydarzenia opisywane przez Annę Herbich po prostu mrożą krew w żyłach i są przedstawione w ten sposób, że od tego po prostu nie można się oderwać. Z drugiej strony w tych opowieściach najbardziej przerażające jest to, że to wszystko zdarzyło się naprawdę. Oczami bohaterek tej pozycji obserwujemy, z jaką brutalnością i z jaką nienawiścią mordowali ukraińscy nacjonaliści. Co gorsza, banderowcy potrafili zadbać o to, by liczba ich ofiar była jak największa. Polską społeczność atakowali często w niedzielę lub podczas świąt, np. Bożego Narodzenia, co czyni ich zbrodnie jeszcze bardziej perfidnymi. Opowiadania zamieszczone w tej pozycji mają niezwykle ciekawą konstrukcję. Większość z nich zaczyna się de facto od środka, od czegoś, co można by nazwać trzęsieniem ziemi w rozumieniu Alfreda Hitchcocka. Na początku obserwujemy zbrodnię, mord dokonany na rodzinach bohaterek przez ukraińskich nacjonalistów, którego to owe bohaterki są naocznymi świadkami. Dopiero potem następuje opowieść o tym, jak wyglądało życie na Wołyniu i jak się ono potoczyło po przeżyciu rzezi. Zapewnia to czytelnikowi na starcie ogromną dawkę napięcia, dzięki czemu z nie mniejszym zainteresowaniem śledzi on to, jak potoczyły się dalsze losy bohaterek. Przy okazji tej pozycji nie można nie zwrócić uwagi na szeroką gamę postaci drugoplanowych, jaką tworzą ukraińscy sąsiedzi pomordowanych. Pod tym względem ta książka jest dla mnie dobitnym dowodem na to, że historia nie jest czarno-biała i że nie ma w niej postaci jednoznacznych. Świetnie widać to właśnie w postawie społeczności ukraińskiej. Bardzo jaskrawym tego przykładem było zachowanie pewnej Ukrainki, która po opuszczeniu domu przez swoich polskich sąsiadów zaczęła się przymierzać do zamieszkania w nim. To jednak nie zmienia faktu, że zanim próbowała go zająć, tymże polskim sąsiadom uratowała życie, ukrywając ich przed banderowcami. Takich niejednoznacznych postaw mamy w tej książce więcej. Kiedy do uszu Polaków dochodzą informacje o zbrodniczym marszu banderowców, są na ogół uspokajani przez swoich ukraińskich sąsiadów, że nic im nie grozi. Czy ci rzeczywiście w to wierzą? Czy współpracują z banderowcami? Tego nie wiemy. Faktem jest to, że niedługo potem następował atak ze strony nacjonalistów. Cierpką wisienką na tym torcie jest postawa pewnego Ukraińca ożenionego z Polką. W pewnym momencie podszedł do niego jego sympatyzujący z banderowcami syn, oczekując od ojca zabicia swojej matki i siostry uznanych za Polki. Stając przed takim żądaniem ojciec rzeczywiście zadał śmierć, ale nie swojej żonie i córce, a właśnie synowi. Ciekawym pomysłem ze strony autorki jest zastosowanie w tej pozycji narracji pierwszoosobowej. Osobiście nie jestem zwolennikiem takiego rozwiązania, aczkolwiek muszę przyznać, że w Dziewczynach z Wołynia zdecydowanie się ono sprawdza. Zabieg ten pozwala czytelnikowi nawiązać głębszą więź z bohaterkami, a tym samym z większym zaangażowaniem śledzić ich dalsze losy. Podobnie sprawa wygląda w Dziewczynach z Powstania, Aczkolwiek wydaje mi się, że relacje zamieszczone w tej książce są jednak trochę mniej redagowane. Przede wszystkim czuć w nich ogromny ładunek emocjonalny związany z przeżytą traumą, jak również widać to po zwrotach kierowanych przez nie bezpośrednio w kierunku autorki. Niemałą rolę w tej książce odgrywają także opisy. Przedstawiają one Wołyń jako miejsce jedyne w swoim rodzaju. Jawi się on jako niezwykle piękna i malownicza kraina, pełna spokoju i szczęśliwości. I choć stanowi pewną mieszankę kulturową, mieszkający obok siebie Polacy i Ukraińcy nie tylko żyją ze sobą w zgodzie, ale również wspólnie obchodzą święta i sobie nawzajem pomagają. Obecność tych opisów niejako podkreśla, jak ważną rolę w życiu bohaterek tej pracy pełnił Wołyń, jak również jak wielką tragedię stanowiło dla nich rozstanie się ze swoimi rodzinnymi stronami już na zawsze. Dziewczyny z Wołynia są nie tylko obrazem zbrodni wołyńskiej widzianej z perspektywy dziewczyn i młodych kobiet, które ją przeżyły. Zapoznając się z tą książką oczami jej bohaterek, czytelnik obserwuje także wojenną historię tych ziem. Widzi konsekwencje przegranej kampanii we wrześniu 1939 roku i wejście na te tereny armii sowieckiej. Widzi następujące po nim rozpoczęcie operacji Barbarossa i przejęcie kontroli nad Wołyniem przez Niemców, kiedy to banderowcy zbierają zbrodnicze żniwo. Widzi w końcu kolejne przesunięcie się frontu i powrót na tę ziemię Sowietów ze wszystkimi tego następstwami, w tym tak zwaną repatriacją za Bug. Wielkim atutem dziewczyn z Wołynia jest bogata dokumentacja zdjęciowa. Na ich kartach można znaleźć fotografie przedstawiające nie tylko bohaterki zamieszczonych w tej książce relacji oraz ich bliskich, zarówno tych pomordowanych, jak również i tych, z którymi po wojnie ułożyły sobie życie. Smutek u odbiorcy budzą zdjęcia miejsc pochodzenia tytułowych dziewczyn, zwłaszcza że prezentują one albo budowle mające na celu upamiętnienie ofiar banderowskich zbrodni, albo to, co zostało z ich rodzinnych domów, czyli gołą ziemię. Jak każda pozycja należąca do serii Prawdziwe Historie, Dziewczyny z Wołynia są naprawdę ładnie wydane, a ich okładkę zdobi podobizna pięknej kobiety, którą w tym przypadku jest modelka Aleksandra Ryzyk. Kilka spośród bohaterek tej książki wspomina o głośnym filmie w reżyserii Wojciecha Smarzowskiego pod tytułem Wołyń. Według jednych jest to dokładne odwzorowanie mającej tam miejsce rzezi, a według innych obraz ten nie oddaje nawet 1/10 tego, co zdarzyło się naprawdę. Przy okazji takich książek jak Dziewczyny z Wołynia niemal zawsze pada pytanie, czy pojednanie polsko-ukraińskie jest możliwe.
Według większości kobiet wypowiadających się w tej pozycji tak, aczkolwiek musi być ono oparte na prawdzie. A jest to niezwykle trudne, biorąc pod uwagę to, że dla strony ukraińskiej bohaterami są Roman Szuchewycz i Stepan Bandera, z naszej perspektywy będący zbrodniarzami. Być może zmieni się to po, miejmy nadzieję, zwycięskiej dla Ukraińców wojnie, po której będą mogli budować swoją tożsamość narodową na prawdziwych bohaterach, którzy każdego dnia oddają życie w walce o wolną i niepodległą Ukrainę. Na temat tej pozycji trudno jest mi wyrazić jednoznaczną opinię. Z jednej strony jest to świetna, mrożąca krew w żyłach książka, wciągająca od pierwszej strony, od której po prostu nie można się oderwać. Z drugiej jednak to, o czym ona traktuje, jest po prostu straszne. A najbardziej przerażające w niej jest to, że to wszystko zdarzyło się naprawdę. Dziewczyny z Wołynia są jak na razie najlepszą książką przeczytaną przeze mnie w tym roku i bardzo mocnym kandydatem do tego, by znaleźć się wśród najlepszych na jego koniec. Szczerze Wam ją polecam. I to tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że mój materiał się Wam podobał. Jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia pod tym filmem pozytywnej oceny oraz napisania komentarza. Zachęcam także do kliknięcia przycisku subskrypcji. Zajrzyjcie także na mój fanpage na Facebooku oraz odwiedźcie moją biblioteczkę na Lubimy Czytać, są one podlinkowane w opisie. Dajcie też znać w komentarzach jeszcze, jakie tematy Was interesują, jakie książki mi polecacie, jakie chcecie, żebym przeczytał. Ja czytając te książki, przygotowując dla Was te filmy, ciągle się czegoś uczę, dzięki czemu stale się rozwijam. Także tyle ode mnie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!